Dzisiaj jeden z tych szczęśliwych dni, w których możemy gliwickim rodzinom przekazywać kolejne klucze do mieszkań komunalnych. Akurat dzisiaj to, to jest trzydzieści pięć takich gotowych do zamieszkania mieszkań. Metraże tych mieszkań są różne, od małych, poniżej czterdziestu metrów kwadratowych do już rzeczywiście dużych mieszkań blisko siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Jesteśmy tutaj na kompleksie takich przyszłych mieszkań komunalnych, ale też i T B S-owych. W sumie powstanie sześć budynków, z czego trzy komunalne, trzy T B S-owe. I ta dzielnica w zasadzie dzięki tym inwestycjom miejskim zaczyna na nowo funkcjonować, na, na nowo odżywać. Kiedyś to był koniec e, świata, koniec te, taki zaułek e, na, na końcu ulicy Dworskiej. Dzisiaj, dzisiaj to jest prężnie rozwijająca się i prężnie zabudowywana dzielnica. W przyszłości też planujemy inwestycje w nowy żłobek miejski i przedszkole miejskie.